Powrót do szkoły i oczywiście wielki powrót wyprzedaży na stronie Eneba. Jak możecie zauważyć, piętnaście dni oczywiście stało do wielkich tutaj promocji, do końca promocji oczywiście na stronie Eneba. E, są nowe tutaj, jak widzicie, fajne gry do zakupu, e, mega duże promocje, rabaty. Macie tutaj tutaj specjalną ofertę oczywiście stronę Eneba na farminga, tym razem za sto sześć złotych. No widzowie, no ja normalnie, no nie wiem, na co wy czekacie, na co ty czekasz. Masz tutaj farminga za sto sześć złotych, także korzystaj naprawdę, masz tutaj nawet cyberpunka za sześćdziesiąt osiem złotych. No naprawdę, no, no niższej cen nie da się znaleźć na żadnej innej stronie, a na pewno nie kupić oryginalnie oczywiście na Steamie, także zapraszam bardzo serdecznie, bo do końca premiery, premiery, do końca oczywiście wyprzedaży zostało tylko piętnaście dni, także korzystaj. Link w opisie. Zapraszam z mojego linka, kupujcie. I teraz zapraszam was do filmu. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony. Oczywiście Mietek, ja was witam ze serii oczywiście Sami Jak Palec w czterdziestym piątym odcinku. E, witam was oczywiście drugiego września, także pierwszy dzień szkoły, powrót oczywiście do szkoły. Możecie właśnie napisać w komentarzu, jak tam dzisiaj pierwszy dzień w szkole żeście spędzili, jak tam ogólnie samopoczucie. E, przed oczywiście następnym tygodniem, bardzo ciężkim dla was. Eee, łapeczkę dajcie w górę oczywiście dla mnie tutaj za nagranie tego odcinka. Poproszę was właśnie tutaj o tysiąc łapek w górę. Eee, subika na kanale także możecie zostawić, bo lecimy po czterdzieści tysięcy subskrypcji. Eee, napiszcie hashtag powrót. Ja przypnę oczywiście serduszko, zapraszam was na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link macie podane oczywiście w opisie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie oczywiście na początek premi-, e, na początek oczywiście promocji na stronie Eneba. Link macie w opisie, także korzystajcie, bo farming naprawdę jest po wielkiej promocji, po wielkich zniżkach, bo ty tylko jest sto sześć złotych, a oryginalnie na Steamie za sto osiemdziesiąt. E, I co widzowie w dzisiejszym materiale? E, tak jak ogólnie was widzowie zapowiadałem na poprzednim materiale, e, że powoli trzeba będzie po prostu gospodarkę dofinansowywać. Więc co to oczywiście widzowie znaczy? E, znaczy oczywiście widzowie to, że będziemy coś w dzisiejszym odcinku kupowali. E, nie będzie to oczywiście widzowie jak zwykle nowy sprzęt. Mm, bo wiecie, nowy sprzęt to po prostu widzowie trzeba pieniędzy, nie? Trzeba pieniędzy, a u nas zbytnio widzowie pieniędzy, tak powiem, że to troszeczkę brak, nie? E, jeszcze widzowie przed oczywiście nakarmimy sobie krówki tutaj. E, znaczy się nie krówki, tylko świniaki, bo zapomniałem widzowie, że świnie mamy. Czekajcie widzowie, te taczki sobie... O kurwa. Czekajcie, bo kukurydza się wysypała. Taczki sobie widzowie wyciągniemy, oczywiście napełnimy. A co to w ogóle jest? Co to jest? Tu w środku jest? Jakaś pszenica jest, a świnie jedzą pszenicę? Jedzą, to czekajcie. Ja to w, w ogóle wsypię. Yy, no i na poprze... Aha, no dobra. No to czyli widzę, tutaj nie ma dużo tego, tej pszenicy, dobra. Yy, na poprzednim odcinku dosyć, powiem wam widzowie, tutaj duża sprzeczka była pomiędzy oczywiście widzowie tą, tą taką tutaj yy, zagadką, jeśli chodzi o tego człowieczka. Yy, zagadka wielka bardzo, bo Bo na ostatnim odcinku coś żeśmy widzowie troszeczkę z nim porobili. E, także musieliśmy widzowie troszeczkę go zaczepić, powiem wam, bo e, za długo się po prostu, powiem wam, panoszył troszeczkę, nie? Bo sami żeście widzieli. Na gospodarstwie ogólnie przychodził, coś tutaj szukał niepotrzebnego problemu. E, no i na poprzednim właśnie odcinku e, troszeczkę żeśmy go tak, że tak powiem, pobudzili do, do pracy swojej, bo ja nie wiem widzowie, jak, jaki on ma w ogóle widzowie tutaj zamiar na tej serii. E, także musiałem widzowie go ogólnie sprawdzić. No i powiem wam, że e, na poprzednim odcinku udało się ukraść rower, ale potem niestety żem go stracił, szkoda, e, bo myślę, że ten jego rower to jest jakaś zagadka. Zagadka oczywiście tego, e, tej postaci tajemniczej e, na tej serii, także bardzo, bardzo ciekawie. Eee, pozamykamy oczywiście tutaj wszystkie tutaj drzwi, wroty, te bramy, bo to wiecie, bo to potwierane, to wszystko tak stoi, eee, że ja nie wiem co, co tu się ogólnie dzieje. Także tak, tutaj to zamykamy, to tak samo pozamykamy. Eee, tutaj także pozamykamy, myślę. O cholera jasna, pojechał tym autem, widzicie widzowie, pojechał do lasu. Pojechał widzowie do lasu niczym Jason na bracia polskiej farmy w trzecim sezonie. Ale wariacik, ten miał widzowie furgonetkę, buchankę taką zieloną, taką rosyjską, a ten ma widzowie jakieś takie stare auto ze złomu, nie? A się widzowie dobrali się we dwóch. Czyżby widzowie to był kolejny morderca? Czyżby widzowie kolejny morderca powrócił? No powiem wam widzowie, no ciekawie, ciekawie. No a tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku planowany jest oczywiście jakiś fajny widzowie zakup na oczywiście na złomie, także kupujemy. Eee, zobaczycie ogólnie co, co to jest. Eee, jest to widzowie rzecz, e, masz, rzecz, maszyna. Mm. No, maszyna w sumie, no. Eee, o, pan Pipciu przyjechał z rozjebaną mordą.
Z drogi, bo jadę, kurwa.
Czekaj, bo kurwa jadę Ursusem.
Pierwszy sąsiad w pejniku.
Dobra, odsuń się, bo jadę na złom.
Zjedź tam do lasu. Na grzyb.
Wzięliście widzowie, pan Pipciu przyjechał z tego, z, z roboty chyba, kurwa, z tego, z truskawek, albo z Malin przyjechał.
No.
Burzukiem przyjechał, kapitalnie. Ja jadę oczywiście wtedy od razu na złom, bo tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku, jedziemy po ten nowy nabytek. Trzeba za, widzowie zakupić, nie? Bo to i tak się ogólnie przyda. Na kolejny ogólnie sezon się to przyda także. Po zimie oczywiście się przyda to. Eee, no i także na kolejnym odcinku się ta, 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 ta maszyna się przyda, bo będzie nam widzowie potrzebna do zemsty. Zemsty oczywiście nad sąsiadem. Sąsiadem oczywiście Buksiakiem. Eee, tego oczywiście widzowie nie będziemy mu darować, także wiecie jakby co, to my postanowimy oczywiście zrobić tą taką tą zemstę, bo tak to być nie będzie, że tak powiem, także będziemy musieli widzowie zrobić zemstę niestety yy, nad tym sąsiadzikiem. Dobra, przyjechaliśmy oczywiście widzowie tutaj, wiadomo po co tak naprawdę. E, więc tak widzowie, prezentuję, chciałbym wam widzowie zaprezentować nową, nową rzecz, nową maszynę e, na naszym gospodarstwie. Jest oczywiście widzowie ruska przyczepa. E, mieści ona, widzowie, czekajcie widzowie, ja tylko poczepię. Będzie ona widzowie oczywiście mieściła coś około cztery i pół tony.
Eee, jak widzicie, tak się ogólnie prezentuje w takim brązowatym oczywiście malowaniu. Eee, nie ma burt oczywiście tutaj żelaznych, blaszanych, tylko po prostu jest właśnie tutaj e, deskowana, także jeszcze na deski jest taka stara zrobiona. Eee, no i o co chodzi widzowie z tym, że będzie ona potrzebna w kolejnym odcinku. Eee, będzie ona potrzebna oczywiście do tego właśnie, do tej zemsty, eee, bo będziemy widzowie oczywiście wyrzucali, e, wyrzucali. Mm. No wyrzucimy mu w sumie, powiem wam tak, e, porozwalam mu ogólnie po całym gospodarstwie tą ziemię, e, którą oczywiście widzowie mam tam z tyłu za krowami. E, te właśnie taki nieużytek, jest mi ona w ogóle niepotrzebna, a to co ogólnie się widzowie, co to co ogólnie zrobił z moją osiemdziesiątką piątką e, na poprzednim odcinkach, to widzowie tego nie będziemy mu darować, także też musimy widzowie mu coś wywinąć, jakiś taki numerek. E, Także na przykładzie właśnie tego zrobimy właśnie z tą przyczepą właśnie taki udział e, i myślę, widzowie, że to będzie fajny kolejny odcinek z tej seryjki, także będzie myślę, że super. E, więc tak, widzowie, oczywiście kupujemy. E, dla tych oczywiście, którzy są zainteresowani, ile to to przyczepa daje, to jest oczywiście po znajomości z szefem e, i współwłaścicielem oczywiście panem Pipciem. E, to ogólnie widzowie dostałem za to rabat bardzo duży e, i to przyczepę będę kupował za dwa tysiące siedemset, nie? Bo tak to ogólnie w sprzedaży było za cztery tysiące, e, ale wiecie, ja ogólnie też e, doryw, dorywco, dorywczo pracuję ogólnie tak, także na tym złomie i sobie troszeczkę dorabiam i ogólnie pomagam, także ogólnie mam troszeczkę niż, niższą cenę niż normalnie ogólnie by przyjechał klient, także za dwa tysiące siedemset oczywiście przyczepa została kupiona. Myślę, że przyczepa będzie nam służyła, e, bo jak dobrze wiecie, samym wozem konnym to tak my to za daleko ogólnie nie dojdziemy, e, bo, bo no nie da rady, widzowie, co będę gadał, przecież teraz wam powiem, że to nie da rady. E, samą, samemu ogólnie, e, pan Pipcio jedzie. Czekajcie, troszeczkę co na nogę, na drogę.
Gdzie ty jedziesz z tym? Stój!
Ale o co, ale o co chodzi?
Ta przyczepa zamówiona na kogoś jest. To ty bierzesz.
Przyś, przyś, a przyś, ty, przyś wiesz, przyś wiesz, ja to kupujemy to.
Jak Buksiak bierze normalnie przyczepę dzisiaj, co ty kurwa?
Co?
A jak? Wracaj się z tym.
Ale przecież ja, przecież, przecież byliśmy,
A kurwa nie dyskutuj ze mną, bie... do złom.
a przecież byliśmy dogadani.
Z kim ty gadałeś w ogóle?
No przecież z tobą gadamy z właścicielem, że za dwa siedemset kupujemy.
Ja mnie nie było w robocie. Nie, jak ja z że pracuję, to jak?
To, to jak, to, to mam to oddać?
No jak? Tam z Kazikiem, kurwa, Kazik ma tam przyczepę.
Dobra.
Z butlami.
Ale przecież ja to miałem kupić ze złomu.
No to kurwa trzeba było z Buksiakiem gadać.
No ale...
Kupuję.
Przecież dobrze wiesz, że szukaliśmy tego, przyczepy na złom i przecież miałem z sobą gadane.
Mm, no jak kurwa gadane, kurwa ja z tobą nie gadałem.
To jak? To panie Pipciu, co pan teraz wyleci z takimi tekstami tutaj?
No to, to dobra, to dobra, to dobra, to zawieź na, na gospę do, do siebie i zobaczymy, potem przyjdzie drugi dzień przyjedzie, zobaczysz.
No? A to nie, on nie przyjedzie, nie!
To,
Jak to będzie u nas stało, to on nie przyjedzie.
Przyjedzie, zobaczysz.
Przecież tego, czy ja swoim szefem bym umówiony na dwa tysiące siedemset? Przecież jak ja robiłem do
Ja, ja z tobą, ja z tobą nie gadałem, to nie wiem.
Ty ze mną nie gadał, ale ja z nim gadam, czy ja dorywczo robiłem, a on mi zniżył cenę za, za to przyczepę i że...
Jak ty mogłeś dyrycza robić, jak ty na czarno nie możesz robić?
No ja robiłem, no to mi pomagałem, bo ciebie wtedy nie było, to pomagałem, właśnie robiłem za ciebie, za, za, za zmianą, nie?
Jak ty jesteś leworęczny, ty, ty jak ty możesz robić, jak ty leworęczny? Ty jesteś, to jak?
A to nawet może być czy lewo, czy prawo ręcze, to nie tak po prostu samo.
A ty się do roboty nie nadajesz, ty tylko tak pracujesz.
Ka każdy jest, każdy, każdy, każdy jest sprawny do roboty, żeby ryczeć.
No właśnie, że nie. A ty masz takie papiery, że nie możesz.
O kurwa mać. Prawie, prawie, prawej kurwa cała łożka się rozkraczyła, nie? Ale uderzyłem. To to auto stoi, stoi.
Ja jadę, ja, ja jadę da, dach teraz robić u tego Kazika.
To co ty drogę zatarasowałeś przed policją, czy co?
Gdzie?
No czemu to, to auto stoi na drodze? Nie to o co to, o co tu chodzi?
To nie moje auto nie jest. To sprzedane jest. Jest sprzedane auto jest. Widzisz na oczy, czy nie widzisz wtedy?
A to sprzedane jest? A czemu, czemu tak stoi na drodze tutaj?
To się zapytaj tego właściciela, to postawił.
No przecież ty, ty jesteś właścicielem.
Jak mogę być wyjazd właścicielem? Gdzie tam rejestracja moja jest?
A kto, a kto kierowcą był?
Napiszę ten, yy, jak się nazywa? R P R chyba. Czy jakiś szlak wie, co to jest. Nie wiem.
Ty, a ja muszę to chyba z tyłu na gospodarkę postawić, bo to nie ma miejsca. Ty, ale przyczepę to ja kurwa dzisiaj konkretnie zamówiłem. Ze złomu.
No, jutro przyjedzie ten właściciel, kurwa, od przyczepy.
A co ty kurwa nie dereguj kasę dostałeś kurwa z właścicielem, teraz piwo sobie wypijesz.
Gdzie ta kasa mam? Ja jadę ten jeszcze, żeby...
Zarobiłeś, zarobiłeś konkretną, kon, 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 konkretne pieniądze, coś tam jeszcze derygujesz mi tam pod, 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 pod gębą.
Ursusa yy, bez zgody sprzeda- yy, kupiłeś? Tak, tak, tak się nie robi.
Co?
Dlaczego ty Ursusa kupiłeś za moją kasę?
A co ty będziesz derygować? To ty kurwa byś przepiął, przepiąłbyś pieniądze, by nie było nic.
A krowy kupiłeś my?
A tak bynajmniej Ursus jest kapitalny na gospodarstwie.
Krowy kupiłeś? Krów dalej nie ma, dalej wszystkie pozdychane. Gdzie krowy są? Dam ci pieniądze.
No to kurwa kupuj. Ty chciałeś krowy mieć, nie ja. Ty, ale zobacz tu, ta przyczepa się kapitalnie prezentuje. Ty słyszysz, weź jakiegoś klinka podłóż pod ten, pod koło.
No to wytnij, trzeba wyciąć drzewo jakiegoś.
Żeby ona za chwilę nie pojechała gdzieś tam na, na dół do wyszatyc.
No te wszystkie pola porobiłeś, bo ja w robocie byłem i zarobiony byłem.
No, ja wszystko jest porobione, podrywki są porobione, pola przygotowane po zasiew.
Kasy. Nie. To nic kurwa nie jest porobione, a.
I zagon jest do sprzedania za siedem tysięcy.
Dobra, mam kinek.
Masz? Zagona wystawiam za siedem tysięcy.
Dlaczego bez mojej, mojej zgody wystawiasz?
A ty kurwa daj swoje zgody, ty nie masz nic do dyrygowania.
To jest moje w papierach jest.
Ty jesteś taki jakby drugi, ja mogę się ciebie tylko zapytać.
Ale ci mogę stąd ten wysiedlić, bo ty, ty w ogóle to nie, w ogóle nie płacisz tego. Prądu i czynszu nie płacisz.
No tak, zapytać się możesz. Masz tego klinka?
Mam.
Ty gdzie?
Niosę, kurwa. Lepiej jest, oczy, oczy ci zarosły.
To dawaj, bo to kurwa, że ta przyczepa zaraz pojedzie do wyszacy na dół. Ja to odpiąłem z Ursusa już.
Ty w ogóle sąsiadów. Ty jesteś obcy człowiek.
Ja, aż takiego dużego badyla?
To sobie kurwa obetniesz, jakąś piłę w ogóle posiadasz.
Dobra, daj mi tego klinka.
Czy w ogóle posiadasz pi- piłę jakoś. Ty, a wiesz, że tego złodzieja znalazłem?
Kogo?
No tego z furgonetką, co drzewo zarębał zarębał tam.
No chyba tego z maską, co jeździł, klauna.
A złapałeś go?
No, na ostatnim odcinku rower mu zajebałem.
Gdzie ten rower jest?
No, no, no wrzuciłem mu do wody, on po to poszedł i ogólnie odzyskał, nie?
No to fest kurwa zrobiłeś roboty.
No.
Dobra, jadę. Klinek podłożony, może jechać. Jep, i cię przyczepa kapitan stoi. Klinek podłożony, może jechać. Rura.
No. Tylko na moim podwórzu powinien stać. Słoma jest, słoma jest jeszcze, siano jest, wszystko jest.
No to masz, możesz postawić. A co jak ja ci postawię tu wóz? A po co ty w ogóle ten wóz postawiłeś tutaj?
A gdzie mam postawić?
Dawaj, ten wóz trzeba wypchać, bo tu jak nie będzie.
Pchaj, Boże święty, ja Władimirca jadę na handel cały sprzedać. Jutro umówiony z gościem jestem.
Na co?
Na sprzedaż pięć tysięcy.
Ale czego?
Władimirca. Ta dwadzieścia pięć po remoncie.
A co ty byś ciągnik sprzedał?
A po co mi ciągnik potrzebny? Jak ja likwiduję gospodarkę, to jak?
A co więcej nic nie będziesz kupował?
No jak normalnie to to będzie ten, ktoś inny pracował tutaj, ja się do miasta wyprowadzam.
A.
Tak, Fordem pojadę. Galaxy. Tu postawić gdzieś.
Ale dlaczego daj postawiłeś? Weź to kurwa z tyłu na gospodarkę zawieź.
Gdzie mam postawić? Tylko trzeba ten, pracownika, na żuka musimy to wepchać. Masz jakieś deski albo coś?
A co ty chcesz robić?
Sklepiszara? No muszę gościowi sprzedać, bo y, trzeba jechać na, na, na wioskę.
Ale co, wóz?
Jaką kurwa ki wóz?
A co?
Władimirec bez kabiny.
A po co ty tego sprzedajesz?
Co?
A po co tego sprzedajesz?
A po co mi tego rozpierduchę bez pompy? Ta, to Staszek miał remontować.
A przecież, ale jak ty, jak ty, a jak ty możesz to sprzedać, skoro ty nie uzyskałeś mojej zgody? Czy zapytać się możesz?
To jest moje kurwa Władimir dziadka jeszcze. I prababki.
Ale ja to też mam do tego pe pełne mocnictwo.
Ty to kurwa jesteś tu w ogóle... Nimowa w ogóle, to ty nie powinien tutaj kurwa w ogóle mieszkać.
No i widzicie widzowie, i nie mam widzowie nic do reagowania na tego gospodarstwo.
Gdzie Marelek w ogóle jest?
A moja połówka jest, moja połówka jest i mogę decydować o wszystkim.
Lubiłeś go? E. Ale ty, ty się przeprowadziłeś, ja tu mieszkam dwadzieścia lat już.
Kurwa, weź to zajdź, kurwa, kapitalnie, nie wyjebałeś w gnojarnię.
Tego niarnie trzeba zlikwidować, jak nie będziesz robił.
Już. Będzie. W środku drogi to nie stoi, dobra.
Widzisz, ty Władimir się daje na śmietnik. Paliwa spieprza jak szlak, ropak spieprza jak szlak. I nie ma czym robić w polu.
Tu pod zasiew będzie wszystko przygotowane już.
Bo ja mam plany zakupić porządny sprzęt, tylko ten, o tym nie będziesz wiedział.
A co, czy oni będziesz kupował?
Nie, nerkę sprzedaję.
Narkę sprzedajesz?
Tak.
I co będziesz kupował?
Na co ci to obchodzi, gdzie ja będę kupował? Sprzedaję wszystkie sprzęty i, i kupuję porządne inne sprzęty i ci
No zagon jest tego, wiesz o tym, że zagon, zagon ogólnie wystawiam na sprzedaż?
Co se sprzedaję, Boże Święty. I tak tego do niego nie zdaję.
I tego, czterdziestka idzie też na handel.
Patrz, ja sprzedaję tak o. To wszystkie sprzęty sprzedaję tutaj to co jest i kupuję raz jeden porządny sprzęt i ci zabijam na tym gospie.
A co ty chcesz ogólnie sprzedać? Tak, Władimirca i co jeszcze?
Yy, ten kos? Chyba ten kos.
No.
Wystawiam tutaj o, wystawiam, o, tutaj o. Tu o, chodź ci pokażę gdzie wystawiam. Tylko tę tabliczkę trzeba postawić, o. Czekaj, o! Jak Skoda, Skoda sprzedałem, ale nikt tego nie wziął, nie, nie, nie chciał nic kupić. Skoda też do, na handel idzie. Chcesz kupić?
Kurwa, jaki łeb. Jaki łeb.
Chcesz kupić? Dwa tysiące, chcesz kupić?
Ale przecież mówisz, że sprzedałeś, to, to czemu znowu wziąłeś to?
No sprzedałem, wystawimy, ale ktoś się zainteresował, ale uciekł.
Ale jak? Ale, ale ty wystawiłeś na środku drogi.
No to co, to tak się zostawia?
Jak tak się zostaje? To powinien postawić to na posesji, a nie ty postawić na środku drogi.
No to mówię ci tak, to wystawiam dwa tysiące. W D M R S pięć tysięcy, to gościu już jest do, dogadany, jesteśmy tutaj za
Ile za Skodę? Ile?
Yy, dwa koła. Yy, pięć koła to, to już mam siedem, yy, plus tysiąc.
No to ja, no to ja od ciebie chcę kupić to. Mogę kupić?
Yy, a masz pieniądze w gotówce? W gotówce.
Tak, ja myślę kupić dwa, ja myślę kupić Skodę Octavię.
Yy, co tu jeszcze handel? Brony, brony też chyba.
Tak.
A te pługi to swoje są?
Faworyt, kurwa.
Czy kogo? Po, po co na moje postać postawiłeś te pługi?
Ale ja tego Skodę chcę kupić.
A co mnie to obchodzi?
Ja, dwa tysiące.
I pół chałupy, i pół chałupy na sprzedaż idzie też.
No a ja kurwa pół chałupy wypierdalam na śmietnik.
Stodoła, stodoła do sprzedaż idzie. To o, ta stodoła idzie na handel. To nie wiem, ktoś może przyjedzie, co będzie ten.
Tak, tylko że jeszcze mnie interesuje ciekawe kurwa, goście przyjdzie z daleka, czym ty, czym ty musisz zawieźć tego Władimirca?
Na żuku.
Kurwa na żuku, ciekawe jak.
No tu de mówisz, że deski jakieś masz.
Powiedz mi, jak ty w ogóle chcesz to zrobić?
No patrz, tu klapę otwierasz, pyk, patrz.
No.
To palisz, plak, klapę otwierasz, tu zajeżdżam, tu daję klinki, postawiam z klinki, wjeżdżam na górę normalnie i...
No to już widzę, wiem widzowie, jaki będzie kolejny odcinek, jak się wypierdoli we mnie Władimir z, z tymi deskami i się połamią.
To no ważne.
No to już myślę, widać, że to będzie fajny odcinek.
Co ty, kurwa, to mało ważne.
No to powiem ci, że ja to będę musiał nagrać, jak przyjedzie, jak przyjedzie ten kupiec do ciebie.
Tylko to jest, tylko muszę tym, z tym pogadać, z właścicielem, czy mi żuka wy, wynajmie, kurde, wiesz, bo to, to wiesz, tak jeżdżę teraz, wiesz, po ludziach.
O kurwa, widzę, jak się progi, progi zjadą. Przedni zderzak też zjedzony.
Packard zozy zono, chłopie, to jest...
Rdza kurwa zjedzona, ale tu powiem ci, ta rura jest kurwa kapitalna.
A, jak po światu jadę jeszcze, patrz.
A ty ty felgi chyba pomalowałeś chyba tym kurwa, yy, Amelią.
Pasto. Pasto oszczędzającą.
A, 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 a emulsją pomalowałeś do malowania kurwa ścian.
Wiesz, jak się świeci, zajebiście?
No widzę, takie białe kapitalne. Emulsja chyba pomalowane.
Ja jak, jak ja psom? To widzisz, no to tak jest, no co to myślałeś? Co to jeszcze jest? Ten płot trzeba pierniczyć, nie wiem, ten płot się nie nadaje, to ten skiprzał jakiś.
No te płaci nie nadaje. Powiem ci, że nie mamy spiny, tak że możemy zdjąć to, nie?
A to betoniarkę bierzesz, czy jak?
To nie moja.
No to kurwa, czego ty jej nie zawiozłeś? Na chuj mi ta betoniarka stoi tutaj?
A skąd się w ogóle to wzięło?
Kogo to?
A, to jest kurwa godnia!
Właśnie.
Dobra, dawaj to, pakuj to.
To kurwa, jedźmy to zawieźć. To gdzie ją zapakować, na co? Bo zaraz będzie przyjdzie i będzie mówił, że betoniarki nie da.
Na żuka zapakujemy, ja to zawiozę zaraz.
On miał tam coś re remontować, wiesz? Yy, chałupę miał ten ucieplać. Wiesz?
Ty właśnie, Pipciu, ja zapomniałem, że to jest kurwa jego ten.
No właśnie, kurwa.
Dobra, jedź.
To ma jechać.
Jedź. Ja na skrzydle siedzę z boku.
A ty to zapakowałeś już?
Tylko żebyś nikogo nie wyjebał.
To zapakowałeś już z tyłu?
Mhm.
To rura.
Dawaj, jedź.
Pasami trzeba było związać, czegoś pasami nie związałaś.
A to się tam nic nie będzie działo.
Czy nic nie jedzie? Dobra, rura.
Ja w ogóle zapomniałem, że... A skąd się był ta betoniarka? A, bo my wtedy żeśmy bajsowali zboże, tak? Pod zasiew.
No tak, a tylko gdzie to w ogóle ten worki są z tym nasionami? Jak bajzę robiłeś w ogóle, czy nie?
Ty, ale po co to w ogóle wiozę, kurwa, jak jeszcze raz będziemy bajsować?
Co bajsz bejsowe, jak to, to a, o, jakie tam rower jest? Co ty gadasz, że roweru nie ma?
Gdzie?
O tam on jest, krzaka stawiony, o tutaj jeden na tym polu naszym, jęczmień, ten, ten jęczmień.
Ty, leży.
Widzisz?
No.
No leży. To co gadasz, że okradłeś mi?
Ty, zaraz weźmiemy to.
No.
Dobra, jedz, kręcaj.
Kurde, te uliczki takie ciasne, co ten ciężko skręcić tutaj jest w ogóle.
A bo to szybciej musisz zakręcać.
To to polu już nie ma nic co robić? To ziemniaki w ogóle coś będą? To wyrosło to tym, tym czy nie?
Z tymi ziemniakami to właśnie powiem, że taka sprawa jest ogólnie ciężka.
To pojadę do tego, może tutaj Kazik może ma jakieś ziemniaki do wykopania.
Dobra, stój.
No, klap otwierać? Masz, może ty mi siadziesz. Zdźwigniesz to w ogóle? O, szałaj stoi, elegancko Massey Ferguson. Sznurki wypakowane, ale kurwa, jak to jeszcze prasę i wyczyścił? Już po żniwach jest to jak? Już zapakowałaś?
No już, czekaj, pcham teraz.
To ja jadę, tam zakręcić.
Dobra.
O, mój żuk stoi jeszcze jeden taki. Ja pierdzielę.
Ja mu tutaj postawię chyba to, tam gdzie było w sumie stało.
Ten sam, ten, kolekcja chyba. Nie, ten starszy chyba jest.
Dobra, jeb ten dyszel. Dobra, stoi kapitalnie.
Tylko tam w środku nic nie ma.
Zamieniamy, ja czekam na Pipcia zawróci. Przyjedzie po mnie.
Tu w środku nic nie ma. Tutaj w środku nic nie ma. Tam dan.
Czekam aż przyjedzie po mnie, mój koleżka. A Pipciu.
Ty na nogach idziesz. Nie zapłaciłeś mi za, pro...
Nie no, weź mi wyryj, tylko przyjdź po mnie.
na, za ten. Za, na paliwo weź mi zapłać. czterdzieści złotych. Wiesz?
Dawaj.
Dobra. Teraz zakręcić, kurwa, ciężko jest. Z drugiej strony idzie, nie? Dawaj.
Jedź na gospodarkę.
Rura.
<clears throat> Dobra widzowie. Eee, także dziękuję za obejrzenie kolejnego materiału, oczywiście Sam jak Palec, był to czterdziesty piąty. Eee, po-, proponuję was teraz po dzisiejszym filmie zostawić łapkę w górę, bo lecimy pod tysiąc łapek w górę, także łapkę zostawcie, subika na kanale, oczywiście tak zostawcie, bo nie będziecie żałowali.
Za tym.
Kolejny odcinek to będzie oczywiście z Bracia Polskiej Farmy z Farminga dwadzieścia dwa. Dzisiaj z nami był tutaj mój drugi gospodarz, koleżka, pan Pipciu.
A ja powiedziałem, że nie, nie kamerować mnie. A czego tę kamerę dalej masz na głowie założoną? Będę tę kamerę ci rozwalę, będziesz w ogóle bez kamery.
Dobra, weź się pożegnaj, ryj.
No cześć.
No. E, także trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka. Tak jak mówiłem, jutro oczywiście sobota, wjeżdża Bracia Polskiej Farmie, a dziś oczywiście piątek, także napiszcie jak tam się czujecie po pierwszym dniu szkoły, także trzymajcie się, dobrej, do, dobrego, dobrego piątku wam życzę, także nara.